Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektórzy ludzie dostają wszystko, czego pragną, podczas gdy inni, równie inteligentni i pracowici, pozostają niewidzialni? Odpowiedź nie leży w dobroci, której nauczono się cenić, ale w prawdzie, z którą niewielu ma odwagę się zmierzyć. Machiavelli nie był potworem, był bezlitosnym obserwatorem ludzkiej natury. Po prostu miał czelność opisać to, co wszyscy robią, ale do czego nikt się nie przyznaje. Podczas gdy ty martwisz się o bycie etycznym według standardów, które inni stworzyli, by cię kontrolować. Są tacy, którzy dominują w grze, stosując prawdziwe zasady, nie te zapisane w poradnikach samorozwoju. Dziś przeanalizujemy 5 strategii, które oddzielają dominujących od zdominowanych. Nie chodzi o to, by stać się psychopatą, ale o to, by przestać być naiwnym w świecie, gdzie naiwność karana jest nieistotnością. Jeśli jesteś zmęczony byciem przewidywalnym, wykorzystywanym, obserwowaniem, jak okazje wymykają ci się z rąk, podczas gdy inni, mniej wykwalifikowani, pną się w górę, przygotuj się, bo to, co dziś odkryjesz, zakwestionuje wszystko, czego nauczono cię o sukcesie. Pytanie brzmi, czy masz odwagę spojrzeć w lustro? Istnieje kłamstwo, które opowiadano nam od dziecka, kłamstwo tak głębokie i zakorzenione, że stało się fundamentem naszej osobistej ruiny. Bądź zawsze dobry, zawsze uczciwy, zawsze transparentny, a świat cię wynagrodzi. Machiavelli śmiał się z tej naiwności już ponad 500 lat temu, a dziś zrozumiesz dlaczego. Pierwsza zasada makiaweliczna nie polega na tym, by stać się złym człowiekiem. Polega na zrozumieniu brutalnej prawdy. W świecie, gdzie wilki przebierają się za owce, bycie prawdziwą owcą jest równoznaczne z podpisaniem własnego wyroku śmierci, społecznej, zawodowej i emocjonalnej. Pomyśl, ile razy zdradził cię ktoś, kto uśmiechał ci się w twarz? Ile razy twoja uczciwość została użyta przeciwko tobie? Ile okazji straciłeś, bo nie chciałeś nikogo wyprzedzać? Każde z tych doświadczeń było lekcją, której odmówiłeś się nauczyć, ponieważ nauka oznaczałaby przyznanie, że świat nie działa tak, jak nas uczono. Jung powiedziałby, że ta odmowa akceptacji cienia świata i naszego własnego cienia trzyma nas w pułapce dziecięcej persony, maski dobroci, która nas nie chroni, lecz demaskuje. Jesteśmy jak wojownicy idący na bitwę bez zbroi, dumni ze swojej wrażliwości, nazywając ją cnotą. Maska cnoty to twoja pierwsza broń. Nie chodzi o porzucenie swoich wartości, ale o zrozumienie, że cnota bez strategii jest bezsilnością przebraną za szlachetność. Machiavelli nie bronił zła, bronił skuteczności, a skuteczność, drogi słuchaczu, wymaga, abyś nauczył się grać w grę, w którą wszyscy już grają, ale której istnienia odmawiasz przyjąć do wiadomości. Obserwuj prawdziwych mistrzów władzy wokół siebie. Niekoniecznie są to źli ludzie, ale są to osoby, które zrozumiały fundamentalną prawdę. Percepcja jest potężniejsza niż rzeczywistość. Pielęgnują wizerunek cnoty, działając z chirurgiczną precyzją kogoś, kto rozumie niepisane zasady ludzkiej gry. To nie oznacza kompulsywnego kłamania czy manipulowania dla sadystycznej przyjemności. Oznacza zrozumienie, że są chwile, kiedy pełna prawda jest luksusem, na który nie możesz sobie pozwolić. Są sytuacje, w których pokazanie wszystkich swoich kart to oddanie władzy komuś, kto nie zawaha się jej użyć przeciwko tobie.
Maska cnoty działa na trzech poziomach. Po pierwsze, chroni twoje prawdziwe intencje. Kiedy wydajesz się nieszkodliwy, ludzie opuszczają gardę. Ujawniają swoje plany, słabości, lęki. Stajesz się powierznikiem, doradcą, tym, któremu ufają. A informacja, jak się dowiesz, to władza w czystej postaci. Po drugie, rozbraja agresję innych. Trudno jest zaatakować kogoś, kto wydaje się autentycznie życzliwy. Twoja maska cnoty tworzy psychologiczne pole ochronne, które sprawia, że bezpośrednie ataki stają się dla twoich przeciwników społecznie kosztowne. Po trzecie, wzmacnia wpływ twoich strategicznych działań. Kiedy ktoś, kto jest postrzegany jako dobry, w końcu działa stanowczo, efekt jest druzgocący. To różnica między psem, który zawsze szczeka, a psem, który nigdy nie szczeka, ale pewnego dnia pokazuje zęby. Ale uwaga, maska cnoty nie może być fantazją, którą sam wierzysz. Jung ostrzegał nas przed niebezpieczeństwem całkowitego utożsamiania się z naszą personą. Musisz wiedzieć w głębi duszy, że nosisz maskę. Musisz utrzymywać kontakt ze swoim cieniem, ze swoją zdolnością do bycia bezwzględnym, gdy to jest konieczne. Prawdziwie potężny człowiek to nie ten, który jest zawsze dobry, ani ten, który jest zawsze zły. To ten, który ma mądrość, by być tym, czego wymaga sytuacja, zawsze zachowując kontrolę nad swoimi wyborami. Używa dobroci jako strategii, a nie jako ograniczenia. A więc, drogi słuchaczu, pytanie, które pozostaje, brzmi, czy jesteś gotowy przestać być ofiarą własnej cnoty? Czy jesteś przygotowany, by przekształcić swoją dobroć ze słabości w siłę, ponieważ pierwszym krokiem do opanowania każdej gry jest przyznanie, że w nią grasz. I uwierz mi, zawsze grałeś. Jedyna różnica polega na tym, że teraz będziesz grał, by wygrać.
W tym, czego nie mówisz, tkwi niszczycielska siła. Siła, którą większość ludzi całkowicie marnuje, ponieważ zostali uwarunkowani, by wierzyć, że komunikacja polega na mówieniu, wyjaśnianiu, usprawiedliwianiu się. Ale Machiavelli wiedział coś, co niewielu zrozumiało. Cisza nie jest pustką, jest naładowaną bronią. Pomyśl o ostatnim razie, gdy ktoś cię całkowicie zignorował. Nie odpowiedział na twoje wiadomości, nie dał żadnych wyjaśnień, po prostu zniknął. Co działo się w twoim umyśle? Zacząłeś tworzyć teorie, zadawać sobie pytania, wypełniać pustkę własnymi niepewnościami. To nie był przypadek, to była czysta strategia. Jung nauczył nas, że ludzka psychika boi się pustki. Kiedy brakuje nam informacji, nasz umysł automatycznie wypełnia luki i prawie zawsze naszymi najgorszymi lękami. Dlatego cisza jest potężniejsza niż 1000 słów. Zmusza drugą osobę do ujawnienia własnych słabości poprzez interpretacje, które sama tworzy.
Kiedy za dużo wyjaśniasz, oddajesz swoją władzę. Każde usprawiedliwienie jest przyznaniem się do słabości. Każde wyjaśnienie jest ukrytą prośbą o aprobatę. Prawdziwie potężny człowiek nie musi wyjaśniać swoich działań. On po prostu działa i pozwala innym interpretować. Ale uwaga! Nie mówię o ignorowaniu ludzi z powodu urazy czy niedojrzałości. Mówię o strategicznej, skalkulowanej niedostępności. To różnica między byciem duchem z tchórzostwa, a byciem tajemnicą z wyboru. Obserwuj, jak działają najbardziej wpływowi ludzie na świecie. Nie są dostępni 24 godziny na dobę, nie odpowiadają natychmiast, nie wyjaśniają każdego ruchu. Tworzą niedobór samych siebie, a niedobór generuje wartość. To podstawowa ekonomia zastosowana w relacjach międzyludzkich. Żyjemy w erze hyperłączności, gdzie wszyscy czują, że muszą być zawsze dostępni, zawsze odpowiadać, zawsze wyjaśniać. To stworzyło pokolenie ludzi spragnionych ciągłej walidacji. I tu jest twoja szansa. Podczas gdy wszyscy krzyczą, by być usłyszanymi, ty szepczesz i wszyscy nachylają się, by słuchać. Brutalna prawda jest taka, że im więcej mówisz, tym mniejszą wagę mają twoje słowa. Im więcej się tłumaczysz, tym mniej jesteś szanowany. Im bardziej jesteś dostępny, tym mniej jesteś ceniony. Oto niezwykle skuteczna technika. Gdy ktoś cię konfrontuje, oskarża lub próbuje sprowokować, po prostu patrz. Nie odpowiadaj od razu. Pozwól ciszy wykonać ciężką pracę. Obserwuj, jak ta osoba zaczyna się wić, wypełniać pustkę kolejnymi oskarżeniami, wyjaśnieniami, kolejnymi rewelacjami na temat własnych niepewności. Cisza jest lustrem, odbija z powrotem do osoby wszystko, co ona na ciebie projektuje. I w większości przypadków to, co widzi, nie jest piękne. Machiavelli wiedział, że niejednoznaczność jest narzędziem kontroli. Kiedy twoje intencje są zbyt jasne, tracisz zdolność manewru. Kiedy są zbyt niejednoznaczne, tracisz wiarygodność. Sekret tkwi w równowadze. Bądź wystarczająco jasny, by być traktowanym poważnie, ale wystarczająco niejednoznaczny, by ludzie wciąż gadali. To nie jest nieuczciwość, to strategia. To trzymanie kart blisko piersi, obserwując, jak inni odkrywają swoje. Ale oto najgłębsza część. Strategiczna cisza nie polega tylko na kontrolowaniu innych, polega na uwolnieniu się od kompulsywnej potrzeby bycia zrozumianym. Kiedy przestajesz wyjaśniać każde działanie, każdą myśl, każde uczucie, uwalniasz się z więzienia cudzej aprobaty. Jung nazywał to indywiduacją, procesem stawania się tym, kim naprawdę jesteś, niezależnie od zewnętrznych oczekiwań. Cisza jest jednym z najpotężniejszych narzędzi w tym procesie.
Zacznij od małych stopni. Następnym razem, gdy ktoś zapyta cię o coś, czego nie musisz się tłumaczyć, po prostu nie odpowiadaj. Obserwuj reakcję, poczuj pocmę, która płynie z braku potrzeby usprawiedliwiania się. Pamiętaj, kto za dużo wyjaśnia, ten się komplikuje. Kto za dużo mówi, ten za dużo ujawnia. Kto jest zawsze dostępny, ten nigdy nie jest ceniony. Cisza nie jest brakiem komunikacji, jest najpotężniejszą formą komunikacji. A teraz pytanie do refleksji. Ile razy dzisiaj mówiłeś, kiedy powinieneś milczeć?
Czy wierzysz, że twoje emocje są twoje? Że ta złość, którą czujesz, ten smutek, który cię pochłania, ta radość, która cię unosi, są autentycznie twoje? Pozwól, że zniszczę tę iluzję raz na zawsze. Twoje emocje są w większości przypadków wynikiem starannej orkiestracji przez ludzi, którzy zrozumieli coś, czego ty jeszcze nie pojąłeś. Kto kontroluje emocje, kontroluje człowieka. Machiavelli nie pisał tylko o polityce. Pisał o ludzkiej naturze w jej najbardziej surowej i prawdziwej formie. A jedną z najbrutalniejszych prawd, jakie ujawnił, jest to, że istoty ludzkie są fundamentalnie istotami emocjonalnymi, przebranymi za istoty racjonalne. Podejmujemy decyzje sercem, a potem wymyślamy usprawiedliwienia umysłem. Kto to rozumie, posiada druzgocącą przewagę strategiczną. Pomyśl o ostatnim razie, gdy ktoś sprawił, że zmieniłeś zdanie w ważnej sprawie. Użyli danych, statystyk, nienagannych logicznych argumentów, czy raczej dotknęli czegoś głębszego, czegoś, co poruszyło twoje lęki, nadzieje, najskrytsze pragnienia? Odpowiedź jest oczywista, ale bolesna do przyznania. Zręczny manipulator emocjonalny nie atakuje twoich racjonalnych mechanizmów obronnych, to byłoby głupie. Omija te mechanizmy jak doświadczony generał, który unika ufortyfikowanych murów i atakuje przez tajne przejścia, a te tajne przejścia to twoje nieprzetworzone emocje, nierozwiązane traumy, niezaspokojone potrzeby. Zobacz, jak to działa w praktyce. Kiedy ktoś chce, abyś zrobił coś, co normalnie byś odrzucił, nie zaczyna od prośby. Zaczyna od stworzenia odpowiedniego stanu emocjonalnego. Najpierw sprawiają, że czujesz się wyjątkowy, wybrany, ważny, następnie wprowadzają subtelne poczucie pilności, strach przed utratą czegoś cennego, na koniec przedstawiają rozwiązanie, jakby to był twój własny pomysł. To perwersyjny balet, taniec, w którym wierzysz, że prowadzisz, ale w rzeczywistości jesteś prowadzony, a diaboliczne piękno tej strategii polega na tym, że ofiara wychodzi z interakcji zadowolona z siebie, przekonana, że podjęła autonomiczną i inteligentną decyzję. Ale oto paradoks, który zmiażdży twój umysł. Aby obronić się przed tą manipulacją, musisz ją najpierw zrozumieć. A żeby ją prawdziwie zrozumieć, musisz być w stanie ją zastosować. To jak nauka sztuk walki w celu samoobrony. Musisz znać ciosy, aby móc je blokować. Jung powiedziałby, że mamy tu do czynienia ze zbiorowym cieniem ludzkości, tą częścią nas, która woli być prowadzona niż myśleć, która woli czuć niż analizować, która woli komfortową iluzję od niewygodnej prawdy. Manipulator emocjonalny nie tworzy tych słabości, on je po prostu wykorzystuje.
Osoba prawdziwie wolna emocjonalnie to nie ta, która nie czuje, to ta, która czuje intensywnie, ale utrzymuje wewnętrznego obserwatora, który stale monitoruje, dlaczego teraz to czuję, kto lub co wpływa na ten stan emocjonalny, czy ta emocja mi służy, czy mnie kontroluje. Istnieje ogromna różnica między wpływem a manipulacją. Wpływ dąży do obopólnej korzyści, do podniesienia obu stron. Manipulacja dąży tylko do korzyści manipulatora kosztem ofiary. Ale obie używają tych samych narzędzi, tych samych wyzwalaczy emocjonalnych, tych samych technik psychologicznych. Kwestia nie polega na tym, czy będziesz wpływać, czy będziesz pod wpływem. To jest nieuniknione w każdej interakcji ludzkiej. Kwestia polega na tym, czy będziesz to robić świadomie, czy nieświadomie, czy będziesz graczem, czy pionkiem na szachownicy. Kiedy głęboko zrozumiesz, jak twoje emocje mogą być orkiestrowane, dzieje się coś interesującego, rozwijasz pewnego rodzaju naturalną odporność. Nie dlatego, że stajesz się zimny czy niewrażliwy, ale dlatego, że stajesz się świadomy, a świadomość jest najpotężniejszym antidotum na wszelkie formy manipulacji. Prawdziwa władza nie leży w manipulowaniu innymi, leży w byciu niemożliwym do zmanipulowania, a to dzieje się tylko wtedy, kiedy stajesz się absolutnym mistrzem własnego teatru emocjonalnego. Pytanie, które pozostaje, brzmi, czy reżyserujesz własną sztukę, czy tylko odgrywasz rolę, którą napisali dla ciebie inni?
Istnieje część ciebie, którą ukrywasz nawet przed samym sobą, część mroczna, wyrachowana, zdolna do okrucieństwa i manipulacji. Wiesz, że ona istnieje, ale wolisz udawać, że nie. Wolisz wierzyć, że jesteś dobrą, cnotliwą osobą, niezdolną do wyrządzania krzywdy. A co jeśli powiem ci, że to właśnie zaprzeczanie swojemu cieniowi czyni cię wrażliwym? Że odrzucając tę mroczną część, stajesz się łatwą ofiarą dla tych, którzy swoją zaakceptowali? Jung nauczył nas, że cienia nie należy eliminować, ale integrować. Zawiera on nie tylko nasze destrukcyjne impulsy, ale także naszą siłę, naszą zdolność do narzucania swojej woli, naszą umiejętność mówienia nie, gdy jest to konieczne. Kiedy odrzucasz swój cień, odrzucasz swoją moc, a ludzie bez mocy są łatwo manipulowani przez tych, którzy znają i wykorzystują swoją. Pomyśl o ludziach, którzy najbardziej cię skrzywdzili w życiu, niekoniecznie byli źli z natury, po prostu mieli bardziej uczciwy stosunek do własnego cienia. Podczas gdy ty zmagałeś się z poczuciem winy z powodu złych myśli, oni działali na podstawie tych myśli. Podczas gdy ty cenzurowałeś się za odczuwanie złości, oni używali tej złości jako paliwa do osiągnięcia tego, czego chcieli. Różnica nie polegała na obecności lub braku cienia, ale na relacji, jaką każdy z nim miał. Społeczeństwo uczy nas bać się naszego cienia, ponieważ ludzi, którzy znają swoją własną moc, trudniej jest kontrolować. Łatwiej jest manipulować kimś, kto czuje się winny z powodu swoich naturalnych impulsów, niż kimś, kto je akceptuje i świadomie je ukierunkowuje. System woli dobrych ludzi, którzy sabotują samych siebie, od całych osób, które znają swoje własne możliwości. Ale oto paradoks. Im bardziej zaprzeczasz swojemu cieniowi, tym bardziej on cię kontroluje. Przejawia się w niekontrolowanych wybuchach złości, w autodestrukcyjnych decyzjach, w toksycznych związkach, w których zawsze przegrywasz, przecieka przez zakamarki twojej osobowości jak woda przez źle zbudowaną tamę. A najgorsze jest to, że kiedy to się dzieje, nie masz nad nim kontroli, ponieważ nigdy nie nauczyłeś się radzić sobie z tą siłą.
Integracja cienia nie oznacza stanie się złym człowiekiem. Oznacza stanie się człowiekiem, kompletnym. Oznacza uznanie, że jesteś zdolny zarówno do miłości, jak i okrucieństwa, zarówno do hojności, jak i egoizmu, zarówno do budowania, jak i niszczenia, i że ta zdolność, gdy jest świadomie kierowana, staje się potężnym narzędziem samoobrony i wzrostu. Kiedy akceptujesz swój cień, przestajesz być ofiarą cieni innych. Rozpoznajesz gry o władzę, ponieważ znasz swoją własną. Identyfikujesz manipulację, ponieważ wiesz, jak działa. Nie dajesz się nabrać na szantaż emocjonalny, ponieważ rozumiesz mechanizmy, które za nim stoją. Twój zintegrowany cień staje się twoim najbardziej zaawansowanym systemem obronnym. To nie oznacza, że powinieneś działać w sposób okrutny lub manipulacyjny. Oznacza, że powinieneś być świadomy, że posiadasz tę zdolność i świadomie wybierać, kiedy i jak jej używać. Czasami okrucieństwo jest konieczne, aby zerwać toksyczne relacje. Czasami manipulacja jest konieczna, aby chronić tych, których kochasz. Czasami niszczenie jest konieczne, aby coś nowego mogło się narodzić. Prawdziwie potężna osoba to nie ta, która nigdy nie odczuwa mrocznych impulsów, ale ta, która je odczuwa i świadomie wybiera, co z nimi zrobić. Nie jest niewolnikiem ani swojego światła, ani swojego cienia, ale mistrzem obu. Może być miła, gdy życzliwość służy, i bezwzględna, gdy sytuacja tego wymaga. Nie definiuje się przez jeden aspekt swojej osobowości, ale przez całość tego, kim jest. Strach przed własnym cieniem to tym, co trzyma cię w małości. To on sprawia, że akceptujesz mniej niż zasługujesz, tolerujesz brak szacunku i zadowalasz się okruchami uczuć. Kiedy akceptujesz swoją całość, kiedy przyjmujesz, że jesteś zdolny zarówno do dobra, jak i zła, stajesz się kimś, kogo nie można łatwo odrzucić ani zmanipulować. Pytanie, które pozostawiam, brzmi, czy jesteś gotów poznać, kim naprawdę jesteś, czy wolisz dalej żyć jako zredagowana wersja samego siebie?
Dotarliśmy do najniebezpieczniejszego punktu tej podróży. Momentu, w którym musisz zdecydować, czy nadal będziesz aktorem drugoplanowym we własnym życiu, czy przejmiesz rolę reżysera. Ponieważ istnieje brutalna różnica między noszeniem maski a stawaniem się nią. I to na tej cienkiej linii większość ludzi gubi się na zawsze. Machiavelli nauczył nas, że władza nie polega na brutalnej sile, ale na percepcji. Jung pokazał nam, że indywiduacja wymaga zmierzenia się z naszym cieniem. Teraz ja pokażę ci, jak te dwa pojęcia łączą się w prawdę, która może cię zarówno wyzwolić, jak i zniszczyć. Już nie jesteś tym, kim byłeś, gdy zacząłeś to czytać. Pytanie brzmi, czy masz odwagę przyjąć to, kim się stałeś? Opowiem ci o momencie, który wszystko dla mnie zmienił. Byłem na spotkaniu w pracy, obserwując kolegę, który zawsze wydawał mi się słaby, uległy, ktoś, po kim wszyscy deptali. Ale tego dnia coś się zmieniło. Mówił niewiele, uśmiechał się jeszcze mniej, a gdy zapytano go o projekt, po prostu powiedział: pomyślę i dam ci odpowiedź jutro. Nic więcej, nic mniej. I wiesz, co się stało? Po raz pierwszy wszyscy w sali go uszanowali. Nie dlatego, że krzyczał, nie dlatego, że narzucił się w agresywny sposób, ale dlatego, że kontrolował czas. Zrozumiał, że władza nie polega na dawaniu natychmiastowych odpowiedzi, ale na kontrolowaniu, kiedy i jak je dostarczasz.
Ten człowiek odkrył coś, czego większość nigdy nie odkrywa, że autentyczność nie polega na pokazywaniu wszystkiego, co czujesz, ale na świadomym wybieraniu, co ujawnić i kiedy to ujawnić. Nie był fałszywy, był strategiczny, a między tymi dwiema rzeczami jest ogromna różnica. Oto prawda, której nikt nie chce ci powiedzieć. Już manipulujesz. Kiedy uśmiechasz się do szefa, którego nienawidzisz, kiedy zgadzasz się z opiniami, które uważasz za idiotyczne, kiedy udajesz zainteresowanie rozmową, która cię nudzi, manipulujesz. Różnica polega na tym, że robisz to nieświadomie, reaktywnie, jak niewolnik okoliczności. Proponuję ci, abyś robił to świadomie, proaktywnie, jak pan swojego losu. Jung mówił o personie jako o masce niezbędnej do życia społecznego, ale ostrzegał również o niebezpieczeństwie całkowitego utożsamiania się z tą maską, utraty kontaktu z prawdziwym ja. Sekret polega na używaniu persony, nie będąc przez nią używanym, na byciu jednocześnie aktorem i reżyserem, na wiedzy, kiedy założyć maskę, a co ważniejsze, kiedy ją zdjąć. Ponieważ w każdej podróży po władzę nadchodzi moment, w którym musisz zdecydować, czy użyjesz tych narzędzi, aby ukryć się przed światem, czy aby objawić się w bardziej autentyczny sposób. Czy będziesz manipulować, aby uciec od odpowiedzialności, czy aby przejąć kontrolę nad swoim życiem. Różnica tkwi w intencji, a intencja ujawnia, kim naprawdę jesteś. Prawdziwa władza nie leży w oszukiwaniu innych, leży w przestaniu oszukiwania samego siebie. Nie w kontrolowaniu ludzi, leży w kontrolowaniu własnych reakcji, nie w byciu przerażającym, leży w byciu szanowanym, a szacunek, mój przyjacielu, zdobywa się tylko wtedy, gdy przestajesz błagać o aprobatę i zaczynasz żyć zgodnie z własnymi wartościami. Oto moje ostatnie wyzwanie dla ciebie. W ciągu najbliższych 24 godzin przećwicz strategiczną ciszę w najmniej trzech sytuacjach. Nie odpowiadaj natychmiast, gdy ktoś zada ci ważne pytanie. Nie wyjaśniaj swoich decyzji tym, którzy na wyjaśnienia nie zasługują. Nie wypełniaj każdej ciszy niepotrzebnymi słowami. I obserwuj, jak ludzie zaczynają patrzeć na ciebie inaczej. Ale pamiętaj, z wielką mocą wiąże się wielka odpowiedzialność. Używaj tych narzędzi, aby budować, a nie niszczyć, aby się podnosić, a nie poniżać innych, aby znaleźć swoją prawdę, a nie od niej uciekać. Maska może cię chronić, ale nigdy nie powinna cię definiować, bo ostatecznie największym aktem władzy jest odwaga bycia autentycznie sobą w świecie, który nieustannie próbuje uczynić cię kimś innym. Pytanie, które pozostaje, brzmi: czy jesteś gotowy przejąć kontrolę nad własną narracją?
I oto jesteśmy na końcu tej podróży przez labirynty władzy i ludzkiej psychiki. Dotarłeś tu nie przez przypadek, ale dlatego, że coś w tobie rozpoznało prawdę w tych słowach. Prawdę, że do tej pory byłeś bardziej widzem niż bohaterem własnego życia.
To, co teraz zrobisz z tą wiedzą, definiuje wszystko. Możesz ją zachować jako intelektualną ciekawostkę, kolejny filmik skonsumowany w nieskończonym przewijaniu cyfrowej rozrywki. Albo możesz zrobić to, na co niewielu ma odwagę. Zastosować tę lekcję w surowej rzeczywistości swojej codzienności. Pamiętaj, wiedza bez działania to tylko intelektualna masturbacja. Prawdziwa transformacja następuje, gdy wychodzisz ze strefy komfortu teorii i wchodzisz na pole bitwy praktyki. Kiedy przestajesz być tym, który tylko rozumie grę i stajesz się tym, który gra w nią z mistrzostwem. Świat nie potrzebuje kolejnej osoby, która wie o władzy, potrzebuje kogoś, kto sprawuje ją z mądrością. Ostatnie pytanie jest proste. Czy tą osobą będziesz ty? Gra się rozpoczęła. Twój ruch.